Witam ponownie, drodzy widzowie, w piątek. Sporo się dzieje i taką jedną informację chciałbym poruszyć. A temat tej informacji brzmi: chcą stworzyć tarczę antyrakietową bez Polaków. piętnaście państw na czele z Niemcami podpisało w kwaterze głównej NATO list intencyjny w sprawie budowy europejskiej tarczy antyrakietowej. Wśród nich są wszystkie kraje Grupy Wyszehradzkiej, z wyjątkiem Polski. W czwartek w Brukseli został podpisany list intencyjny w sprawie wspólnego zakupu systemów obrony powietrznej w kategorii systemów takich jak Arrow trzy i Patriot. Kraje uczestniczące NATO to Niemcy, Wielka Brytania, Słowacja, Norwegia, Łotwa, Węgry, Bułgaria, Belgia, Czechy, Litwa, Holandia, Rumunia, Słowenia, Estonia oraz Finlandia, która jeszcze nie należy do sojuszu. A ja się pytam, kochani widzowie, gdzie jest Polska? I coś mi się wydaje, że Niemcy znów coś knują z innymi krajami. A Polskę znowu chcą wiadomo co. Piszcie w komentarzach, widzowie. To na razie wszystko. Pozdrawiam, Shot Joker.